Hej, wam wszystkim z tej strony, Alek. Witam Was w kolejnym odcinku z Deluxe Jump 4. Witam Was dzisiaj na Skoczni w Biszorschofen i zapraszam Was oczywiście do jakże ciekawego konkursu Pucharze Widzów. Lecimy! Ziko rozpoczyna. No, jak to chłopaki nazywają, zawsze skacze przed Skoczek, więc no, oby im się to nie sprawdziło tym razem. No, wyszedłem za wcześnie z progu, ale jakiś ten skok. Był 128 metrów. Brawo! Arsanek numer drugi. No Arsanek przekroczył te 100 punktów, więc może być siebie dumny, ale no nic więcej na razie. Chyba nie uda mu się osiągnąć. Na razie wiem, że będzie przed Ziko po tym skoku. 130 metrów niewielka przewaga oczywiście. No i teraz skaczę SJ. Zobaczymy, jak sobie SJ za to poradzi. Oj, SJ ładnie, chyba mi się wydaje, leci. Oj, tak, to będzie ładny, daleki skok 135,5 metra. Bardzo wysokie oceny za styl. Brawo, Dawido 305. No strasznie, ludzie narzekają, że tu się za długo jedzie na progu, i przez to się tr traci będny czas, i później się słabo wychodzi z progu, to znaczy spóźnia. Drugie miejsce, Dawido Piotrek Max. No troszkę nam chyba Kimi podskoczyła w górę tabeli Ojojoj, oj, oj, Pioterek, Max, o matko jedyno. No właśnie o tym mówię Spóźnisz skok, to po tobie, zmiana już jest na najeździe, ojojoj, oj, oj. tu też spóźniony był skok zdecydowanie Ale jeszcze coś z tego uciągnął Zmiana, piąte miejsce No i teraz Kimbim jak daleko skoczy kimi? To jest zawsze pytanie, które zadaję sobie w każdym odcinku. Jak ona sobie poradzi? I uwaga, radzi sobie nawet, nawet powiedziałbym. 134 metry. Dobre oceny za styl. Drugie miejsce. No, zmiana trenera chyba pomogła. Kliks.

ja to mam szczęście, ja to mam szczęście, też bardzo mocno zaczął spadać w klasyfikacji. No niestety, takie są koleje rzeczy. No niestety, nie utrzymał tej dobrej formy, którą miał na początku. Teraz szóste miejsce, troszkę lepszy ten skok był, ale bez jakiegoś szału i porywu. Kuba! Kuba, Kuba! Dobry skok będzie. W końcu dobry skok kuby, 135 metrów wyprzedza Kimi, no, która spada w tej chwili na czwarte miejsce. No i teraz Bloodgamer 69. Też ma jakąś zwyżkę ostatnio formy. Więc to jest niebezpieczne. Bloodgamer, dobry skok. Czwarte miejsce przed Kimi, oczywiście. No o punkt. No i następny to Tonic Bowl. A no za to Tonic był, bo... No też nam marnieje troszkę. Bo jakby nie patrzeć! To była gwiazda i proszę! 137 metrów i mamy nowego lidera. 140 punktów. Nota. No i teraz Gienko Cox. wycięsta ostatniego konkursu Exequo z Fafim, Co spowodowało, że Gienko Cox odżył, jakby troszkę. Ale ile teraz wskoczy? Daleko! Oj, jezu, upadł. Jaki to jest pech, po prostu. 12 miejsce, kienko-koksa z upadkiem. No, będzie musiał w drugiej serii znowu przywalić taki sam skok. Kiwi. No, kiwi. Jak kiwi sobie poradzi. Dobre wyjście z progu i dobry skok. Poprawne lądowanie. I miejsce czwarte. No i Cydzik na belce. Już ruszył zresztą. Oj, Cydzik, brawo! Widać, że Bischofen to chyba jedna z takich skoczni, których ty możesz lubić. Siódme miejsce tuż przed Kimi za kamerem Niewiele straty masz, więc ten skok był, można powiedzieć, udany. Artur Sokołowski. Oj, oj, Artur, ale żeś spadł z progu. Niesamowicie. No i miejsce szesnaste. Przedostatnie miejsce, Jasiek, tylko za tobą. No i następny, który odbił się już od belki, to jest Gołąb. Oj, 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 gołąb. To też nie wyglądało za dobrze już na progu. I to jest słabiutki skok. 13 dopiero miejsce Gołąba. To jest tragedia w tym momencie. No ale zobaczymy, jak inni będą skakać. Między nimi Filip Kasprzyk. No miał swoje, można powiedzieć, 5 minut, ale chyba, chyba zbyt wcześnie chciał. Wszystko. No teraz dobry skok. I drugie miejsce, dwie dwudziestki nawet się pojawiły, 136,5 metra. Brawo! To był niezły skok. Michał.pl, jeszcze zostało nam 11 nie zapominajmy. Więc tutaj wszystko się może jeszcze zdarzyć. Michał.pl no niestety troszkę popsuł sobie ten skok. Dziesiąte miejsce za Kimbim. Niewiele, ale jest. No i następna to Pysiatka. Ona jest w dziesiątce. Rozpoczyna tą dziesiątkę. Ole, no nie. Rozpoczyna w bardzo złym stylu. Wylądowała. Ale miejsce osiemnaste pokazuje, gdzie dzisiaj będzie musiała walczyć. Butix. No zobaczymy. Bootyx, Bootyx. Dobry, daleki skok. Czyżby wyżej od był? Piąte miejsce, więc wyżej. Przed Kivim jeszcze się, u, yy, można powiedzieć, uplasował 4,0 tylko za Kliksem. Niewielkie to są straty, więc Bootyx zrobi krok ku tym zawodom. Kartek. No, Kartek też. On tutaj nie odpuści tych zawodów, ale upadek! 138 metrów i to jest 19 dopiero miejsce. Adam. No, upadki tutaj to tak naprawdę mogą zlikwidować ci konkurs. Więc o Adamowi zlikwidowały spóźnione wyjścia z progu. Ale i tak uciągnął chyba najdalej z tych spóźnionych. 20 miejsce. Tuż za kartkiem, który upadł, no na 138, więc bardzo ciekawa klasyfikacja robi się. Real Tobi. Oj, i real tobi też, to wyjście z progu katastrofalne, ale skok przedni, proszę bardzo! Czwarte miejsce razem z kliksem, no widzisz, jednak, jednak ta forma jeszcze jakaś tam jest, Fafi No, on jest na w tej chwili na fali, on wie, że teraz trzeba dobrze skakać, że tu już błędów nie można popełniać, i nie popełnia ich, robi krok kolejny w stronę właśnie tego, szóste miejsce. Jedna dziesiąta straty do Pixar Tobiego. No i teraz liczymy, zobaczmy, co zrobili Moccy Nie liczymy oczywiście na niego. Ojojoj, oj, oj, Limonka. To wyjście z progu nie podobało mi się zbytnio. Ale skok jest daleki i jest lider. 140,43 przed Tonic bołem. No i zobaczmy, co zrobi Xaver Potrafi daleko skakać. Ale czy dzisiaj przeskoczy Limoncego? Bardzo chciał to zrobić! No ale skakuje na czwarte miejsce! Ale bliziutko, wszyscy bliziutko siebie zostało tylko dwóch: Rambo Killer 23 i Tomek R. Który z nich jest w stanie tutaj pokrzyżować plany i Limonce i Ksawerowi? Bo teraz to w tej chwili oni tutaj nadają na tempie no, Rambo Killer szóste miejsce, więc też wysoko. No, ale na którym zakończy ostatecznie Tomeker, to jest też bardzo ciekawe pytanie. Tomeker też daleko i miejsce siódme, więc za Rambo Killerem niewiele, jedną dziesiątą punktu ich to dzieli. Więc Tomeker blisko czołówki się trzyma, a Limonka prowadzi po pierwszej serii. No i robi mocne ciśnienie w głowie w tej chwili dla Tom Curry, oraz dla Xavera, drugi stonik. Bo trzeci Filip Kasprzyk, czwórkę zamyka Xaver w tej chwili, piąty SJ, szósty Rambokiller, siódmy Tomek R, ósmy Klik z Realem Tobim, dziesiątkę zamyka Fafi, Butix jedenasty, czternasty, piętnasty Cydziu, przepraszam bardzo, no i na samym końcu Piotrek Max, Artur Sokołowski, Jasiek, sporo upadków mieliśmy w pierwszej serii. Więc zobaczmy, jak to w drugiej serii się wyjaśni. Jasiek rozpoczyna. 30 miejsce, no jeżeli chce jeszcze się liczyć, no to drugi skok to musi być bomba, no ale bomby raczej nie będzie. 113 było w pierwszej, to teraz jest 127, więc ogromna poprawa względem pierwszej serii. No ale na ile to wystarczy, to się zaraz okaże. Artur Sokołowski, 116 tylko w pierwszej. Totalnie nieudany skok, trzeba powiedzieć sobie. No, w drugiej pokazuje na co go stać. To jest 136 metrów i proszę bardzo. Piotrek Max. Piąty numer startowy było tylko 119. Więc teraz, no, musiałby, musiałby zdecydowanie skoczyć. Ale nie przeskakuje, myślę, Artura Sokłowskiego. Drugie miejsce. 133 metry. No, i pysiatka 119,5, tylko to było naprawdę ogromne zaskoczenie dla mnie, że ona tak krótko skoczyła. Przede wszystkim, no, spadła z progu, i to był największy problem. Teraz daleki lot 138 metrów, więc wyrównała tak naprawdę najlepsze osiągnięcie limonki 138. No, i czekamy, jak odpowie. Adam, 123,5. To był katastroficzny skok. Ale druga seria nie zanosi się na lepiej. 123,5. Teraz 130,5. Drugie miejsce. 7 z Arturem Sokołowskim tylko wygrał. No i kartek. Ten, który upadł. Ten, który skoczył 138 metrów. No niestety. Trochę szkoda kartki, no bo. Ładnie, daleko leciał, teraz znowu daleko, 137 metrów. Prowadzenie jest, no ale na ile to wystarczy w dzisiejszym konkursie, to się okaże. Gienko Cox. No, Gienko Cox też 138 miał w pierwszej. To jest dobry skok, krótszy, 136 i prowadzi 20 punktu przed kartkiem. Więc Kartek za długo tym prowadzeniem się nie nacieszył. Zmiana. 127 w pierwszej. Ależ mamy dalekie skoki w tej drugiej serii. 139 metrów. No i mamy, mamy. W końcu skok daleki. Najdłuższy dzisiejszego konkursu. No i teraz gołąb. On zajmował 20. Drugie miejsce, nie zapominajmy, więc to też był dobry wynik pierwszej serii. Zobaczymy, ile teraz krócej. Miejsce drugie, więc przed, za zmianą, przed Genkokoksem i Kartkiem. Ziko. On miał 21 miejsce. Ile teraz skoczy? No nie tyle, że bowiem wprowadzenie, trzecie miejsce udało mu się osiągnąć z tego, więc myślę, że też będzie za zadowolony, no zobaczymy jak to, sk jak skoczy, ja to mam szczęście. On ma dwudzieste miejsce i wiemy, że jest strasznie nierównym skoczkiem póki co, ale skok teraz widzę postarał się, 133,5, daje mu to trzeci wynik przed Zico, oczywiście musi być. No i Arsanek, drugi numer startowy. Więc on tutaj przed Ziko jest. No w tej chwili tylko to go interesuje. Ale zobaczymy, czy w drugiej serii też skończy przed nim. No raczej nie. To jest miejsce piąte, więc za Ziko dokładnie jedną dziesiątą punktu przegrał z nim. Więc brawo, Ziko. Dawido 305 teraz. No, zbliżamy się powoli do cydzia. No, a Dawido psuje swój skok i to tak generalnie tak psuje, że chyba spadnie daleko daleko. Dziewiąte miejsce na razie. Więc mocno spadł. No i Michał Pel. On mał 17 lokatę. Więc za chwilę przelecimy połowę skoczków już w drugiej serii. A no, można powiedzieć. Oglądaliśmy dalekie skoki. Michał Pl skakuje na szóste miejsce. No a teraz skacze Kimbim. Ona ma szesnastą lokatę. Na pewno jest głodna tych pozycji jeszcze. I przede wszystkim metrów, ale zobaczymy ile skoczy w drugiej serii. Dobry, daleki skok Kimbim. Obejmie prowadzenie na pewno 2 metry dalej niż w pierwszej serii nawet, proszę bardzo. No i teraz cydzik. No Cydik na granicy tego prowadzenia jednak przegrał z Bim dzisiaj Cydziu. 135,5 metra dalej. Brakło tych metrów zdecydowanie. No ale... Zobaczymy, no. To był niezły skok. Dwa równe skoki dzisiaj cydził. Za to trzeba pochwalić przede wszystkim go, no bo to były dwa dobre skoki. Bloodgamer krócej. Więc tutaj Cydziu odzyskał swoją pozycję już. Kimbim awansowała kolejne miejsce i zobaczymy, ile skoczy Kuba. Kuba, kuba, kuba. No nie, to nie był dobry skok. Ale na trzecie miejsce starczyło! Proszę! Jednak Bloodgamer te pół metra? No widocznie nam przewaga była troszkę większa. Kiwi on jest dwunasty, on też powinien skoczyć lepiej, ale zobaczymy. Oho, no właśnie, o tym mówię. Nigdy nie bądź niczego pewny. Taka jest zasada i miejsce piątek wiego. Proszę bardzo. No więc Butix. Zobaczymy, co pokaże Butix. No, na prowadzenie na pewno nie skoczył. Miejsce trzecie, więc jeszcze za cydziem. A Kimi się przesuwa w górę cały czas. I wkraczamy do dziesiątki. Rozpoczyna to wszystko Fafi. Uwaga, ile skoczy Fafi? Oj, oj, oj Fafi tyle nie skoczy. To już wiemy na pewno. Więc Fafi tutaj z dzisiejszego konkursu, no, wyjdzie bardzo źle. Siódme miejsce w tej chwili, a jeszcze dziewięciu. Między innymi Kliks. A który jest naprawdę, można powiedzieć, mistrzem pierwszych serii. Zobaczymy, jak z drugą serią tym razem. No nic, nic. Siódme miejsce. Za Kiwim również. Kimbim, Sydziu Butix. Trzymają się na pierwszych trzech miejscach. I Real Tobi. Zobaczmy. Co z tego wyjdzie teraz? Ojojojojoj, Real Tobie, słabiutko to wygląda już moim zdaniem. I to jest kiepski skok. Dziesiąte miejsce Reala Tobiego, 130 tylko metrów. No i teraz lider Pucharów Widzów, czyli Tomek R. To jest bardzo ważny skok. Ale spać w progu! Niesamowite! I to mocno spadnie, ależ tam klasyfikacja się teraz odmieni. 23. miejsce tą KR to jest przedostatnie miejsce. No Rambo Killer on ma niepowtarzalną okazję odrobić masakrycznie dużo punktów. Wystarczy skoczyć dobrze, ale ten skok jego też nie będzie dobry. Też jest słaby. Czy wpadnie do dziesiątki? 9. miejsce w tej chwili. Więc on też za dużo dzisiaj nie odrobi. No i SJ odskakał z trzecim numerem, miał 135,5 metra. Tyle myślę w tym momencie, by starczyło na to miejsce. Trzecie, no. 132,5 i na trzecie miejsce skakuje. Spycha Butiksa o 1 dziesiątą punktu. Zacydzią o punktki mi się trzyma na prowadzeniu. No i teraz Xaver. Ile skoczy Xaver? No, Xaver też tak szarpnął tymi nartami niesamowicie, ale chyba wyprzedzi i obejmie prowadzenie o pół punktu przed Kimbim. Xaver jest, no i wkraczamy do trójki. Filip Kasprzyk. No, ma szansę i to dużą, ale teraz trzeba ją wykorzystać jeszcze. O, trzeba ją wykorzystać. Nie robi tego Filip Kasprzyk. Spada na czternaste miejsce Filip Kasprzyk. No i...

Limonka! 134 metry i przewaga jest o 1,6 punktu przed Ksaverem Na trzecim miejscu dzisiaj Kimbim, to jest zaskoczenie. Czwarty Cydziu, Piąty SJ, Szósty Butych, Siódmy Kuba, Ósmy Bloodgamer, Dziewiąty Kiwi, Dziesiątkę Kliks zamyka. No lider Pucharowizów na przedostatnim miejscu, Rambokiller 12, więc co się stało z tymi gwiazdami. Spójrzmy na klasyfikację generalną. Pucharu widzów. No, odmieniła się niesamowicie. Tomek R jest nadal liderem. Cały czas przewodzi tej klasyfikacji. Ale, na 4 konkursy przed końcem, moi drodzy, Tomek, znaczy, nie 4, 3. 13, 14, 15. Na 3 konkursy przed końcem, Tomek R jest liderem, oczywiście 541 punktów, na drugim miejscu Limonka 505 punktów. I Limonka mknie ku Tomkowi R, trójkę zamyka Xaver i tych punktów ma 491. Czwarty Rambo Killer 482, dalej są straty większe, Fafi 412, Butik z Realem, Tobi mają po 370 punktów. Następnie Adam ósmy ma tych punktów 355, Kartek 9, 349 i dziesiątkę zamyka w tym momencie. Cydzik ma punktów 337. No więc bardzo ciekawy nam się zrobił konkurs. No i na ostatnich trzech miejscach Dawida 305, Arsanek i Zico, który 5 punktów mu brakuje do przekroczenia setki. Więc no, jeszcze na pewno będzie w następnych konkursach o to walczył. Ale ja w tym momencie dziękuję wam za uwagę. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o ocenie. Cóż, do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie. Pa. pa. No i hej!